Witajcie, jestem House, to mój kolejny odcinek z serii Let's Play Don't Starve. Don't Starve, Boże, jest późna godzina, mamy wichupaka, jak widzicie. Tak, skapnijcie się na bank. No i co my tutaj mamy? Mamy tutaj um, pulverizer. E, nazwy sam specjalnie nie pamiętam. Um, no ale działa to na takiej zasadzie, że e, zastępuje nam tutaj e, macerator. Także jeśli sobie włożymy tutaj rudę żelaza, to nam to przerobi na dwa proszku, a dwa proszku możemy z, z, ten, przemienić, przepalić na dwa, dwie sztabki <clears throat> żelaza. Tak, to zależy, wiadomo, jaką rudę przepalamy. No ale mamy o sto procent więcej. Mm, sto procent, dwa razy więcej tutaj materiału. Tak, fajna sprawa. A tutaj <laughs> mamy takie moje silniczki. E, nic specjalnego. Um, ale mam dzisiaj pomysł. E, zanim tutaj włączę i wyłączę Minecrafta, bo mi tutaj troszkę e, skubaniec przycina, to pokażę wam, co ja tutaj będę robił. Będę tutaj robił e, bardzo fajny myk, tak? Mianowicie sobie magma crucible, crucible, jak zwał, tak zwał. A w każdym razie nic to nie jest specjalnego. Mamy tutaj tylko netherową cegłę, którą możemy zrobić. Um, o, tak, albo znaleźć twierdzę. A czy ja już znalazłem twierdzę? Chyba nie. Dobra, induction smell. A to piasek dusz i netherrack. To się da, zna, da się załatwić. Albo kompresor. Uuu, a ja nie mam kompresora. Albo to. Um, a jak zrobić to? Induction smelter. Ok, wpiszmy smelter. Smelter. Dokładnie. Okej, prosta sprawa. Więc tak, crafting. Dzisiaj będzie dużo craftingu. Wiaderko, mamy wiaderka. Machine frame, prosta sprawa. Redstone też. E, więc tak, tak robimy redstone. Więc dobra. E, jedziemy z, najpierw z redstone'em. E, potrzebna nam jedna sztabka złota, jak widzieliście. E, dwa tutaj czerwonego proszku. Robimy tą śmieszną różdżkę. Git. Chyba tak, dwie różdżki będą potrzebne na to. Nie, jedna. Okej, jedna. Eee, git. Cztery sztabki żelaza, jedna złota. Chyba żelazo mam. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedna złoto. I szkło. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Gites. Robimy to.
I, i, i standardowa cisza przy kraftowaniu, ale skupienie musi być. Dobra, co my mamy teraz? Piasek. Czy ja mam piasek? A, i tutaj jeszcze koper. Sztabka miedzi. Jak zwał, tak zwał. E, dwa, tak? Tak, dwa. Wiaderko. Gdzie ja wtreniłem wiaderko? Gdzieś to wtreniłem. Wiem, że miałem z siedem wiaderek. Ja. Tutaj. No dobra, strzelam, że tu. Nie, tu też nie. Cholera, gdzie? Aha. I z tego, jak wiecie, można robić takie fajne bloki, ale z tym będziemy się bawili później. Wiaderko, man. Tutaj. Ha. Mamy wiaderko. Jedno nam tutaj potrzebne. Coś jeszcze? Piasek. Mam wszystko poza piaskiem. A mi się wydaje, że piasek... A nie, dobra. Gites, dwa piasku. No i teraz nic innego nam nie zostało, jak tylko to skraftować. Dobra. Nalajcie. Prosta, prosta, bardzo prosta machina, ale ona nam daje em, lawę. Eee, czyżbym zrobił nie to? Czyżbym, czyżbym zrobił nie to? Nie, aha, dobrze. Przecież ja musiałem najpierw, muszę zrobić najpierw to. Podejrzanie długo się psuje. A jak się to zepsuje? Uff, dobra. E, to co? Tą machinę, ona potrzebuje tutaj silnika. Hmm. Ja tutaj zrobię jeden wielki warsztat, mi się wydaje, na dworze. I kurczę. Też potrzebuję jakiegoś silnika lepszego. Ale dobra, ja tutaj a, postawię to tak dla picu. Można powiedzieć. E, ty. Zdzichu. No dobra, mamy tutaj to. Nie mam oczywiście czym zapalić, podpalić. Oczywiście siekiery też nie mam. Dobra, jak już będę miał to, będę miał cegły netherowe. O kurczę, to będzie długi odcinek. Pam, pam, pam. Czekajcie. To tak, ja w sprawie, w, w przerwie zrobię tak. E, podłączę tutaj silnik i tak dalej, włożę tam do niego pierdoły, skoczę po piasek dusz, wrócę też z netherrackiem, odpalimy to, będziemy mieli cegły i zaczniemy robić e, dalszy myk, jaki nam jest potrzebny do... Mm, tu jest to.
Nie, tu jest do magma cube. A żeby zrobić netherowe cegły, tak, będziemy mieli netherowe cegły, będziemy robili magma cube. Magma crucible, o Boże. Tak, magma crucible i te, ten fajny myk będzie nam robił, ten fajny przedmiot będzie nam robił, maszynka raczej, będzie robiła nam lawę. Lawa będzie robiło się wystarczająco lawy, żeby zasiliło nam silniki i żeby silniki dostarczały dość energii, żeby się zrobiło więcej lawy niż silniki potrzebują. Czajcie chyba. Także jedziemy z koksiorem. Znaczy ja tutaj pojadę kawałek i widzimy się już za chwilę, jak będę miał tutaj wszystkie rzeczy do craftingu tego, tego dziadostwa. Także krótkie cięcie. No dobra, <clears throat> słuchajcie, mam już tutaj netherowe cegły, wszystko się robi ładnie, pięknie. I skoro to już mam, to... Wow, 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 Minecraft. E, to mi już nic nie brakuje do... You motherfucker. Czekajcie, wzresnę gościa. Okej, skoro mam już tutaj wszystko, to um, robimy to cudeńko, które będzie nam robiło lawę. Ono jest Magma Crucible, czy jak? Koś tak. Nie, to chyba za daleko zajechałem. Um, albo po prostu wpiszę Magma. Tak. Mamy magma. Skoro mamy tutaj netherowe cegłę, mamy ten bloczek chyba, to robimy sobie um, to wszystko. Nie mam tego bloczku! Jak to? Robiłem go? Aha, robiłem, ale żeby stworzyć to główienko. Dobra. Jak to szło? Cztery, <laughs> cztery szkła, cztery żelaza. Kurczę, tego żelaza trochę pójdzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedno złoto. O, panie majster. Dobra. Mamy to. E, ale czy tak, to chyba nie. Zaraz to kurczę sprawdzę. Nie te lata. Nie ta pamięć już. Dobra, gites. <clears throat> To wszystko. Teraz po prostu robimy to. Nie. Jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Patyk, wiaderko. Cholera. Cholera. Drzwi. Ktoś nie zamknął. Dobra, wiaderko. Redstone. Dwa redstone'a. No tutaj tropy wyrzucę.
Tym, tyrym, tyrym. Mamy to. Mamy to, mamy to. Co jeszcze potrzeba? Aha. Koper. No i teraz jestem pewien, że mamy wszystko na to. Cudeńko. Ta maszyna, wiaderko. Netherowe cegły. No i git. No i git. Dobra, teraz... Yy, czy silniki? Jezus, mam tutaj tak ciemno. Tak, tutaj są silniki. Potrzebujemy ten silnik spalinowy albo elektryczny silnik. Elektryczny silnik. Nie no, na razie w sumie w sumie potrzebujemy silnika, który by nam pod, tutaj pod, e, który potrzeba, który potrzebuje do jego zasilania lawę. Tak, przecież oto taki jest mój plan. Także robimy trzy sztabki żelaza. Kurczę, znowu to żelazo. I tutaj też żelazo. Dobra, zróbmy tłoków. Kurczę, ja tej maszyny będę... Znaczy zrobię tutaj na, wiecie, na nagraniu, te, na tym filmiku jeden, jeden, jeden taki ten... Jedną taką komórkę, którą mam na myśli do zrobienia. What the fuck, da się to? Nie. Dobra, jedną komórkę, którą yy, zamierzam zrobić, więc zrobię tylko jeden silnik. Także... Tutaj są... Buildcraft. Tutaj wsadzam z Buildcrafta. Ale mam tutaj Stirlinga. Silnik. Potrzebujemy... O tak, żelazowe przekładnia. Kurczę. No może widzimy się, jak będę miał, um, wiecie, silniki spalinowe. A, może nie. Kurczę, jeszcze tutaj żelazo pójdzie na to przecież. Dobra, kamienne. Dwa, okej. Po prostu jedziemy z koksiorem. A, ale przecież ja tutaj wsadzałem jeszcze e, żelazo, proszę bardzo. Ile żelaza? Tutaj. Cyk. E, dobra. Po dwa. Już mamy tutaj dwa. Idziemy po drewno. Sprintuj, człowieku. Dobra, dechy. Są i dechy. Bruk. Jest i bruk. Z tym lecimy tu. Ah, redstone. Fuck this.
Panie Redstone. Robimy tłoki. Jakby ktoś nie wiedział, albo ktoś mnie nie oglądał, a tylko słuchał, to mówię ci koleś, że robimy tłoki. Uff, może nie aż tyle tłoków, ale osiem na pewno. Dobra, jeszcze osiem. Eee, teraz tak. Potrzebujemy dżirów trochę. A to muszą być najpierw patyki. Of course. Dobra. Mamy. Więcej kobla. Jest gites. Teraz tak, te patyki to tutaj, aha, te dżiry drewniane mi uciekły. A to jak już osiem to dzielimy tak. Jest git. Eee, teraz, co my tam jeszcze potrzebujemy? Co my tutaj robimy? Silniki, tak? Dobra, szkła. I to będzie gites. Bo wszystko. O Jezus. Tak. Idzie na razie zarąbiście prosto. Yeah, mam pięć silników spalinowych. Dobra, gites. Teraz jeszcze muszę zrobić tylko mm, pipy. Mogą być te. I teraz chcę... E, kurczę, tylko nie pamiętam. Zaraz tutaj sprawdzimy. Rury. E, kamienna wodoszczelna rura. Potrzebujemy to, żeby to zrobić, potrzebujemy wosk pszczeli. Tak serio? Właśnie, kaktus, e, barwnik z kaktusa. Ale wosk pszczeli, słuchajcie. Jak go zrobić? Chwila, będę strzelał, że z miodku, plaster miodu, plaster miodu. Czyżby? Chyba nie. Lipton. Dobra. To w takim razie zrobimy to tak, że mam tu jednego kaktusa, ale cholera, ja go bym posadził najlepiej. <clears throat> Dobra. A, no na pewno. O, siema ziom. Cholera, dobra, muszę to zrobić tak. Znaleźć pustynię, bo posadzić te kaktusy. Więc ja chyba posadzę kaktusy i widzimy się, jak coś urośnie. Cholera. Dobra, Z W. Znaczy no krótkie cięcie dla was. Ale ja tutaj trochę posiedzę nad tym. Dobra, ale widzimy się, jak mam kolejny, tutaj kolejne rzeczy potrzebne nam do craftingu. A, i w netherze zginąłem. Żadna nowość. Fuck you! Motherfucker!
No nie. Takie dziursko? Serio? Głupi creeper? Żal. Srał to pies. Dobra. Widzimy się za chwilę. Yo! Witam was z powrotem i mamy tutaj już małą fabrykę kaktusów zaraz przy domie, co trochę to żałośnie wygląda, ale daje nam kaktusy w każdym razie. I tak, zaraz tutaj, już tutaj wrzucam w sumie do przepalenia te kaktusiątka moje. Dobra, jest gites i zrobimy tutaj rurę, która będzie nam prze-, mm, transportowała lawę. Tak, dokładnie. Tutaj mamy już dwa i to będzie się nazywa... A, ta rura będzie się nazywała rurą brukowa, wodoszczelna rura. Może być, może być taka rura. Dobra, jest gites. E, za przepalanie kaktusa też dostajemy level? Okej, okej, mi to wcale nie przeszkadza. A, najpierw muszę zrobić to. Jeszcze dwa. Come on. Mm-hmm. A, oczywiście. Dobra, jest git. Mamy osiem, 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 osiem. To na razie wystarczy. I co ja chcę zrobić? Zaraz wam tutaj pokażę. E, mianowicie tutaj będzie lawa, ale mogę tutaj w domku zrobić. Mam nadzieję, że to będzie w miarę bezpiecznie. Dobra. <clears throat> Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze dźwignię. Dokładnie. I gites. Po tym y, <clears throat> mamy takie coś. To nam tworzy lawę. Zaraz wam tutaj wszystko wytłumaczę, jak to <clears throat> wszystko gra. Um, ja zrobię dwa, trzy i jedno będzie odprowadzało lawę do jakiegoś zbiornika, powiedzmy. E, do... Czekajcie, można to zrobić tanka? Tych, gdzie jest chy na klawiaturze? Jest tutaj. Um, nie, no to z B. Jest zbiornik! Tak się robiło zbiornik. Kurczę, żebym nie pamiętał. Tyle w Buildcrafcie siedzę i nie pamiętam, jak zbiornik robić. Dobra, mamy zbiornik. I powiedzmy, że rurą sobie będzie tutaj odchodziło, odchodziło to. Tutaj pociągniemy rurę. O, motherfucker. Tutaj pociągniemy rurę, która będzie nam odprowadzała e, lawę z tego cudeńka. Mhm.
Cyk. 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 Tylko żeby to odpalić, to potrzebuję albo ropy, albo lawy, albo jeszcze jakiegoś innego gówna. A na razie nie wiem jakiego. Uuu, także będę musiał chyba skoczyć po wiaderko lawy. Co najmniej. Dobra, gdzie ja mam tutaj te wiaderka z lawą? Także mam to tutaj i śmigam do netheru. Więc widzimy się, jak już wrócę z netheru. Chyba że idę z wami. Mój pająk nas goni! Pająk nas goni, pająk nas goni! <clears throat> Zgiń. No i gites. Także dobra, ja tutaj nie przedłużam. I widzimy się, jak będę miał lawę. Tak. Wow. Okej, mam wszystko i oczywiście musiałem zginąć w tym zasranym netherze. I straciłem mój super ekstra hiper zajebisty miecz. Taka moja historia, mam nadzieję, że was urzekła. A teraz tak, dodawamy tutaj sobie trochę lawy i myślę, że to w zupełności wystarczy, żeby tutaj e, zaczęło już mi się zwracać to wszystko. E, zwracać w sensie takim, że ja tu jeszcze muszę output ustawić. Czyli tak, e, tu mamy ustawienia. Tu widzimy e, pole, które e, jest niebieskie i to oznacza, że tymi dziurkami jakby będzie wychodziło, e, będzie wchodziło raczej, bo jak widać tutaj jest tylko wejście, można wsadzać, mm, będzie wchodziło em, lawa. Lawa? Nie, czekajcie. Em, I potrzebujemy jakiegoś właśnie mm, to właśnie itemki, które będą się zamieniały na lawę. Na lawę mogą się zamieniać netherrack, bruk, coś tam jeszcze, ale nie, nie, nie jestem pewien, także nie będę tutaj wymieniał różnych rzeczy. E, także mm, tak to wygląda. E, gdy tutaj się uzbiera bodajże cztery tysiące czy trzy i pół, to chyba cztery tysiące, to zacznie się to przerabiać na lawę. Tak, cztery jest. I, zaraz, i robi się już to wszystko na lawę. E, więc tak to wygląda. To jest, widzę, działa. E, mam ustawione, żeby to, o, po prostu nie, reago-, nie reagowało na redstone. Em, I co jeszcze? To ja mogę ustawić. O, output. Tutaj chcę, żeby było, e, żeby wychodziło. Mm, także góra. To jest góra? Tak, to jest góra. Wtedy będzie wychodziła lawa i lawa będzie wychodziła też. Mm, słuchajcie.
To nie musi być, nie potrzebuję tego. Um, to jest chyba dół. Także sprawdźmy. Nie. To jest któryś z tych. To jest to? Nie to. To pewnie to. Nie. Też nie to. To to? Tak, to jest to. Ok, i tędy też będzie wchodziła lawa. Jeśli się zrobi, to jak widzicie, tutaj jest już lawa. Tutaj oczywiście lawa sobie fajnie idzie. I tak to sobie działa. Tak, tak, takie zamierzam robić komórki. E, tych komórek parę zrobię. Em, silniki mam nadzieję, że em, uda mi się zrobić tak, żeby wyłącza, wyłączały się, gdy będzie, będą nagrzane. Jeśli wiecie, jak zrobić, żeby wyłączyć, żeby były nagrzane, to mi strasznie ułatwi szukanie, bo nie jestem pewien, jak to zrobić. Wiem, że są jakieś czujniki chyba, czy coś, więc jeśli wiecie, to powiedzcie mi, jak zrobić czujniki, żeby te silniki się wyłączały, gdy na przykład nagrzeją się do jakiejś danej temperatury. Także to by było fajne, gdybyście mi podpowiedzieli. Em, I tak to wygląda mój pomysł. Po prostu lawa się tutaj robi, wysta-, wystarczająco lawy się robi, żeby tutaj silniki były napędzane cały czas i wystarczająco lawy też się robi, żeby tutaj się troszkę odkładało. Tak jak widać, wszystko ładnie, pięknie działa. Em, więc lawy mamy praktycznie nieskończone źródełko. E, wody też da się zrobić niesko-, nieskończone źródełko. Oczywiście, i da się zrobić tak, żeby te silniki były tutaj, do silników była doprowadzana woda. Ale to już w następnym odcinku Wam pokażę mój projekt, który będzie skończony i Was trochę po nim oprowadzę, bo już się biorę za niego. Także ja Wam tutaj pokazałem, jak tutaj skraftować te rzeczy, które będę craftował w tym projekcie, bo nie będę Wam pokazywał, jak się praktycznie robi pompę, bo... Pomy. Pompa. Bo tak wygląda pompa. Robimy ten zbiornik, który widzieliście i tak robimy e, miner chyba. Bodajże, tak? Stud-, studnia górnicza. Ok, można i tak to nazwać. Em, sześć sztabek, e, czerwony proszek, żelazna przekładnia, żelazny kilof i mamy studnię górniczą. E, dodawając do studni górniczej zbiornik, mamy pompę. Także pompa po prostu stawiamy nad wodą, pompa pompuje wodę, oczywiście za pomocą też, e, silnika, potrzebny jest silnik, żeby tą pompę napędzać i pompa będzie nam tutaj doprowadzała wodę do tych silników. Także jak to będzie wyglądało, zobaczycie w następnym odcinku, więc zapraszam Was do oglądania i dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie ocenić filmiku, dziękuję również za subskrypcję. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!